Witam. Dzisiaj będziemy spawać stół do sulejówka, bo tam nie mam takiego stołu, żeby można było kręcić dla Was filmy. Zobaczcie. Pokazywałem ten kątownik, takiego w sklepie na pewno jeszcze pewnie nie było. To jest mój wymysł. Zobaczcie, tu jest zwykły kątownik, a u góry jest przyspawane takie ramię około dwudziestu milimetrów z dwóch stron. Tu sobie złapałem klemami. No i trzyma. A jakbyście chcieli taki kątownik, to tutaj sobie możecie przeczytać dane. O, to jest wytwórca, ten co robi takie kątowniczki. Na razie tylko robi na zamówienie do tej pory. To pierwszy mi wykonał, a jak wy będziecie chcieli, to zapraszam. Ja na pewno nie będę takich rzeczy robił. No i widzicie, tu można zrobić jeszcze zaraz, można drugą klemę złapać. Klema nie musi być duża, a też zrobi, jak to się mówi, robotę. No i dobra, koniec, jak to się mówi, pierdu, pierdu. Bierzemy się do pracy. Podwyżka, podwyższony stół też robi swoją robotę. Zobaczcie, na dole mogę sobie położyć jakieś narzędzia, maskę na chwilę. Maska będzie zresztą na górze, bo tam żeby... Zresztą maska, jak będę spawał, zawsze będzie na głowie. No tam idzie i okulary, elektrody. Na razie podajnik niepotrzebny, bo mam te korzystne pręty na pile. A jak będzie potrzebny, no to zobaczcie, wysuwam, podwyższam i sobie mogę ciąć też na stole. Także wszystkie rzeczy, co robię teraz, to będą przydatne w warsztacie. Także polecam. Fajna sprawa ten kątownik. Tak sobie myślałem, bo to nieraz dwie osoby, czy inaczej. Stołu, jak to się mówi, tego typowo spawalniczego do elekt- spawania elektrodą szkoda. A tamten będzie tylko do tiga, a ten będzie, ten kątownik może być, no zawsze też szkoda, ale obczyszczę go. Zresztą te strony, co ważniejsze, zawsze będą zakryte podczas spawania. Także jakbyście chcieli, to zapraszam. Dziękuję. No zobaczcie, jak to się pospawało na tamten kątownik. Ten jest tylko, jak to powiedzieć, kontrolny. Jak dla mnie to wyszło super, supero. Nawet dla klienta bym się pewnie nie wstydził, żeby tak wyszło. I tylko dopiero pierwsza strona jest przyłapana. Pokażę Wam teraz pozostałe rogi. No, zobaczcie.
O. Tutaj jest, pomyliłem się, zamiast na zewnątrz spawać, musiałem wygiąć, żeby to oderwać. No i czwarty róg, no też nieźle. Także jestem bardzo zadowolony z tego kątownika. Bardzo, bardzo, bardzo. Jeszcze będę chciał drugi. <laughs> Prawdopodobnie drugi sobie zamówię, żeby robić dwie strony naraz, ale to w wolnym czasie. Także do, dalej, dalej wam pokażę kolejny etap. Teraz muszę odwrócić drugą stronę. To jest profil trzydzieści, ścianka dwójka. Później dojdą nogi, ale nogi będę już sobie przyspawywał w sulejówku, bo nie, bo nie będę, do samochodu mi nie wejdzie. Muszę tak pospawać na takie elementy, żeby mi weszło do samochodu. Zobaczcie, mam taki kawałek, akurat potrzebuję dziewięćdziesiąt, ale jak będzie osiemdziesiąt dziewięć i sześć, to się nic nie stanie. Chodzi o to, żeby w warsztacie wykorzystać maksymalnie materiał. Zobaczcie, złapałem sobie tu dwoma klemami z jednej strony, z drugiej strony. Ustawiłem równo do y, tamtego profilu. Tu jest, są dwa, dwie końcówki. I teraz tak, przyłapię sobie punktami z jednej strony, odwrócę sobie do przyłapania z drugiej strony i dopiero jak trochę przystygnie, zdejmę to mocowanie. I powinny być, będzie jedna noga do stołu. Także trzeba sobie radzić i wykorzystywać materiał oszczędnie. Dziękuję.